Dzień dobry, dzisiaj dla Was mam kolejną niepowtarzalną ofertę. Duży dom, duży, bo o powierzchni całkowitej ponad siedmiuset metrów kwadratowych, a powierzchni użytkowej około czterystu metrów kwadratowych. Dom położony jest na działce o powierzchni trzech tysięcy metrów kwadratowych i znajduje się w bardzo cichej i spokojnej części dzielnicy Miedzyń w Bydgoszczy. Zanim opowiem Wam o tej nieruchomości i przedstawię kolejne kondygnacje tego domu, chciałam Was zaprosić na spacer właśnie po tym pięknym ogrodzie. Na tym poziomie domu oprócz salonu znajduje się gabinet, łazienka i garderoba. I jeszcze coś jednego niepowtarzalnego. W bryle tego budynku jest skryty basen o powierzchni siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Basen jest w stanie deweloperskim, ale jest to idealna oferta do wykorzystania, zagospodarowania tego miejsca dla nowego właściciela. Zapraszam Was teraz na pierwsze piętro tego domu. Tutaj znajduje się tak zwana strefa rodzinna. Na tym poziomie znajdują się dwie niezależne sypialnie, dwie duże łazienki, pokój gościnny, duży hol. Każda sypialnia ma również bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli chodzi o garderoby. Z jednej sypialni wchodzimy bezpośrednio do łazienki bardzo dużej, przestrzennej i wyjątkowej, chociażby nawet ze względu na tę wannę. Zobaczcie sami. Tymi schodami możemy dostać się na ostatnią kondygnację tego domu, poddasze, które zostało zagospodarowane również na taki pokój gościnny, pokój, w którym możemy złapać chwilę relaksu dla siebie. I kolejna taka ciekawa informacja, znajdujemy się na poziomie minus jeden. Tutaj znajdują się pomieszczenia gospodarcze, bardzo ważne i istotne w każdym domu, duża kotłownia i garaż. I ostatnie pomieszczenie, bardzo kolorowe, pomieszczenie na rozrywkę.